Cześć, ja jestem beetrain, witam was w pierwszym odcinku z gry Empyrion Galactic Survival. Nie wiem, czy będzie z tego pełna seria, tak jak z Bannerlorda, a zobaczymy, jak to się przyjmie. Może jakieś 1-2 odcinki, zobaczymy, czy będzie wam się podobać. Jeżeli tak, to będziemy kontynuować, a jeżeli nie, to może będę wrzucał sobie, ale troszkę rzadziej. Także tak, jest to gra survival z naciskiem na eksplorację, budowanie, crafting, no taki standardowy survival. Ta gra jest jeszcze w becie albo w alfie. Na pewno w early accessie 1.8.15, taki jest numer aktualnej wersji. Na czym ta gra polega? Ogólnie fabuła jest taka, że na Ziemi jest przeludnienie, zbyt dużo osób mieszka, za duża populacja, dodatkowo problemy z temperaturą, z klimatem oraz kurczenie się zasobów. Z każdym rokiem brakuje tych zasobów. Ogólnie fabuła dzieje się w XXVI wieku, czyli 2500-2600 rok. Jacyś archeologowie albo podróżnicy na Antarktydzie odnaleźli statek kosmiczny z obcą technologią, która pozwala zorganizować wyprawę w kosmos. I w tej wyprawie my bierzemy udział, ale nam się to nie udaje. I jako jeden z członków załogi lądujemy na nieznanej planecie. Lądujemy w kapsule takiej bezpieczeństwa. I tu już zacząłem grę, w sensie tylko generowanie świata, bo świat jest generowany proceduralnie. I tylko zacząłem, zapisałem od razu, więc tak jakby czysta gra, czysty save zaczynamy. I mam nadzieję, że będziemy się dobrze bawić. Także odpalam. Nie powinno się długo wczytywać. Już jest wszystko wygenerowane. Cyk, pyk, szybka zmiana ubrania. A tak naprawdę to nagrywam to na drugi dzień, gdyż za pierwszym podejściem miałem problemy z grafiką. Zbyt bardzo się cięło. Później jeszcze jeden problem był i też dodatkowo musiałem poczytać trochę, bo względem tego, co ja grałem, to się dużo zmieniło. A ja grałem w wersję 1.6 może jeszcze nawet wcześniej. Także trochę musiałem poczytać, trochę się pozmieniało, jeśli chodzi o start rozgrywki. Bo z tego, co wyczytałem, to na początku Na tej mapie nic nas nie może atakować. Tak jakby. Musimy przenieść się do innego systemu, tak jakby, solarnego. Jesteśmy aktualnie tutaj w Crown, a musimy jechać, czy transportować się do Omikron i dopiero wtedy tam zacznie się tak jakby fabuła. No to jest takie na start, żeby zapoznać się z rozgrywką ogólnie, nakopać surowców trochę. Ogólnie, żeby wejść w ten świat. A główna fabuła dopiero zacznie się, jak do Omikrona dotrzemy. I są chyba na to dwa sposoby. Albo statek taki międzygwiezdny, albo w naszym układzie znajdziemy, jak to się nazywa? Trading post, czyli taką jakby stację z handlarzami, handlującą i tam jest teleport. I tym teleportem chyba też możemy do tego Omikrona się dostać. <clears throat> Także na początku będzie to spokojna rozgrywka, nic nas nie powinno atakować tu. Ewentualnie jak znajdziemy sobie wioskę taką przyjazną nam, kosmitów, to możemy dla niej porobić questy, podekspić trochę, może jakieś surowce nam dadzą. I tak. Tak to będzie wyglądać na początku ta rozgrywka. Za dużo akcji jakichś nie będzie, ale będzie zapoznania z grą. <clears throat> Wykopiemy sobie trochę surowców. Właśnie do tej wioski może się dostaniemy. I jakoś to będzie. Zobaczycie sobie na spokojnie, jak to wygląda. Ja też od nowa się zapoznam. Jest tu z powrotem. Nie wiem, czy to jest jakiś znak, żebym tego nie nagrywał, czy o co chodzi. Jak nie problemy techniczne z grą, no to teraz kamerka. Nie wiem, naprawdę nie wiem, o co tu chodzi. Tak jakby złośliwość rzeczy martwych, żebym tego nie nagrywał. I tu mamy kości. Więc tutaj kopiąc może się dokopiemy do jakichś artefaktów albo do czegoś. Ale na razie pozbierajmy te standardowe surowce jak drewno, kamień, <clears throat> koper, silikon, karbon. To nam się przyda na start. A potem zobaczymy. Jeszcze tak na szybko sobie popatrzyłem, jakie możemy statki sobie stworzyć. I ten na przykład hover vessel to jest tylko by poruszać się po lądzie. No tak po prostu, żeby było szybciej <clears throat> i sprawniej. Też chyba jakieś działko możemy mieć. A my będziemy zainteresowani tym small vessel, czyli już takimi małymi statkami, którymi będziemy mogli polecieć w kosmos. I na przykład ten wydaje się spoko, bo nie jest jakiś drogi.
Mam około 100 surowców różnych. W sensie 100 sztuk 4 surowców. Bo na przykład, no tutaj już potrzebują kobalt, a z tego co wiem, na tej mapie, w sensie na tej planecie i na tych czterech, które są w naszym systemie, nie ma kobaltu. Na przykład tutaj potrzeba 250 kobaltu, no to to jest na pewno nieosiągalne na ten moment. <clears throat> Więc będziemy musieli się posiłkować jakimiś takimi tańszymi statkami. To jest ten Crown, czyli główna planeta jakby. A my jeszcze zwiedzimy te cztery okoliczne, żeby też zdobyć inne surowce, których nie mamy na tej planecie. Chciałbym właśnie znaleźć tą wioskę zaprzyjaźnioną. I teoretycznie powinna być gdzieś tutaj w naszym zasięgu. Gdzieś w tym żółtym polu. I wtedy obok niej moglibyśmy sobie zbudować bazę, żeby w razie czego mieć tam skrzynki, to wszystko, wszystkie potrzebne rzeczy niedaleko nich i dla nich porobić jakieś questy. Z tego co pamiętam, to questy są różne, czasami trzeba albo atakować coś, jakieś nieprzyjazne rzeczy, o ile tak można powiedzieć, <clears throat> nieprzyjazne potwory, ale z tego co wiem, no to teraz w tej wersji chyba już nie ma tych nieprzyjaznych rzeczy. O, coś tam widzę z daleka. Z prawej strony, teraz akurat na środku. Może jakaś stara cywilizacja tu była. Albo może resztki z naszego statku kosmicznego. Polecimy, zobaczymy. Confetti Moss Scrapings. Uuu. Dinozaury. A nie wiem, czy one są groźne. Teoretycznie nie powinny być. Ale jak będzie, to się dowiemy dopiero jak podejdziemy do nich. Tu jeszcze jakieś skały. Tam mieliśmy copper, tak? Silicon i copper. To nam się może przydać. I na pewno nam to się przyda w późniejszym etapie gry. A sprawdźmy, co tutaj nam twórcy gry wygenerowali. No na pewno jakieś resztki, ale po czym? Small wreckage. Czyli moglibyśmy to wykopać i tam coś moglibyśmy znaleźć zapewne. To też możemy porozbierać. Tak mi się wydaje. Salvage mode. Tak, możemy to rozebrać. I z tego dostaniemy steel plate. Nie jest to może dużo, ale to są darmowe surowce.
To wszystko jest steel block. Railing diagonal. Zobaczymy, co z tego dostaniemy. Steel plate. I z tego pewnie też steel plate. Tak. Czyli już trochę tak jakby irona zaoszczędzamy na tym. Ale wykopmy sobie tutaj, zobaczymy, co jest. Może jakieś skrzynki zostały? Na razie nic tu ciekawego nie widać. Może bardziej tam, bliżej. No co jest? O. Może bliżej tej głównej jednostki, że tak powiem. Tam, gdzie ten główny metal był, może tam coś znajdziemy. I też nie wiem w sumie, na jaką głębokość to kopać. Czy to już jest maksymalna głębokość, w jaką mogło się zagłębić w tej ziemi? Nie wiem, zaraz się przekonamy, mam nadzieję. Jak na razie nic tu ciekawego nie mamy. Ale jest cargo box. I co my tu mamy? Energy Matrix. Okej, zawsze to się może przydać do czegoś. Czy jeszcze coś znajdziemy? Możliwe, że nie, bo to był small wreckage. Czyli takie małe szczątki, ale może da się to rozmontować też. Widzę, że można wejść w tekstury. I tak chyba też było kiedyś, że tego nie naprawili. Ciężko się tu poruszać ogólnie, bo <clears throat> jest na pewno inna... Kurczę, jak to się nazywa? <laughs> Grawitacja, dokładnie. O to mi chodziło. Inna grawitacja. Inaczej troszkę się tym steruje. I z tego, co widzę, no chyba nic więcej tutaj już nie znajdziemy. Ewentualnie sobie to rozmontujemy, jak będziemy mieli już jakieś skrzynki gdzieś. Bo też jest coś takiego jak waga. I mamy 130 jednostek na 500. I zapewne jak już cały ekwipunek naładujemy, no to będziemy albo antena deko. O, zaraz to rozmontujemy jeszcze. Jeżeli cały ekwipunek załadujemy, to będziemy mieli problemy z poruszaniem się. A tego byśmy nie chcieli. Dobra, rozmontujmy to. Czy coś ciekawego dostaniemy?
Optical fiber, komputer i steel plate jeszcze dostaliśmy chyba. To nam się przyda później przy tworzeniu bazy. A to na razie byśmy mogli już zostawić. Bo i tak będziemy mieli to oznaczone na mapce, więc będziemy mogli sobie wrócić w każdej chwili. Ale czy my tu gdzieś widzimy jakieś obce cywilizacje? Jak na razie nie widać. Może pójdźmy sobie tu, czyli na wprost za tą górę. Może tam coś ciekawego się znajdzie. Tu jakieś jajeczka. Vegetables. To też nam będzie potrzebne do craftowania. Nie, nie atakujcie mnie. Są na niebiesko, więc nie powinny chyba nas atakować. Jaszczury. Tam są kolejne. Czy my to możemy jakoś ominąć? Teoretycznie powinniśmy lecieć tutaj, potem tam dookoła góry. Ewentualnie jeszcze możemy pójść tam <clears throat> i stamtąd się przedostać za górę. Chociaż nie wiem, czy one nie będą nas atakować. Zapiszę sobie w razie czego. Mam nadzieję, że nie będą nas atakować. No nic, sprawdźmy to. No nie atakują nas, ale ładnie zboże. Znaczy te trawy wygniatają. I tu widzimy coś. Ale co to może być? Czy to jest jakaś obca cywilizacja? Czy to jest po prostu opuszczony budynek? Sprawdzimy to. Dobra, jest jakaś frakcja. Talon. Frakcja Talon. Czy wy coś tu macie? Trader. Hello friend. Czy rozmawialiśmy z gospodarzem? Jeszcze nie. Oj, przepraszam bardzo. Stracimy reputację, jakbyśmy to zebrali. Więc tego nie zrobimy. Nic nie możemy u nich używać w sumie. Tu jest jakiś kusznik. To widzę, że taka mała frakcja dosyć. Ty jesteś kim? Crossbowman. Więc tamten, który stoi na czele, musi być szefem? Albo i nie. A więc gdzie może być szef? No znaczek jest tak jakby na nim. Ale to jest trader.
Chyba że nam pokazało na mapie. Ale nie widzę. Także już się czuję lekko zagubiony w tym momencie. Ale mogę się u nich przespać. Czy mogę wejść po drabinie? Nie mogę. Także chyba muszę szukać jeszcze gdzieś dalej. To może być tylko taki camping ich jakby. Posterunek. A główna siedziba pewnie gdzieś będzie dalej. Albo się zbugowało. <clears throat> I nie ma tego głównego szefa ich. Głównego właściciela jakby. I teraz się zastanawiam, gdzie mogę iść. Bo statku jeszcze i tak sobie nie zbudujemy na pewno. Tu coś możemy zebrać z tego? Jakiś klej? Czy co tu będzie? Sprawdzimy. Ogólnie trochę nudą będzie wiało na początku. No tylko w sumie będziemy zbierać surowce. Może też poza streamem coś będę robił. <laughs> Poza streamem, poza odcinkami. A może jakiś stream się odpali kiedyś. Zobaczymy, jak przyjmie się pierwszy odcinek. Może jeszcze kilka nagram później. I zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Bo tu będzie dużo zbierania na początku na pewno. Mało walki, dużo zbierania surowców. Crushed Stone dostaliśmy. Dobra, na pewno nam się to przyda, tylko jak z ekwipunkiem? 390 na 500 już. Także musimy gdzieś lecieć i znaleźć tych talonów. Inną wioskę albo główny tak jakby sztab. Choć też nie wiem, gdzie tu się kierować. Tu mamy iron. No weźmy sobie go, bo nam się przyda, żeby zbudować te podstawowe rzeczy, jak Portable Constructor, czyli przenośny taki warsztat. Przenośny warsztat. Czy tam był pająk? Pamiętam, że te pająki mnie atakowały jeszcze kiedyś. Oczywiście są wrogo nastawione. Alien insekty. Także od nich trzymajmy się na razie z daleka, gdyż nie mam żadnej broni. Jedynie tą do zbierania. A ona nie jest dobra do walki. Zróbmy sobie na szybko jakiś soczek może, batony. Te sobie zjedzmy. No nie, nie mówcie, że mnie gonią. Na szczęście nie. Ale tu są kolejni.
Ej, bo już przeszliśmy prawie całe i tego nigdzie nie ma. Także polećmy sobie może tędy. W tamtą stronę jeszcze. Całą tą zieloną mapkę odkryjmy. Może się uda znaleźć główną siedzibę tych talonów. Co by nam bardzo pomogło, bo mielibyśmy miejsce, gdzie sobie zrobić bazę. Tego stworka na razie może nie będziemy atakować. Ale już jak widzicie, mam prawie cały ekwipunek i strasznie wolno stamina się odnawia. I w bieganiu trochę będzie nam to przeszkadzało. A może dlatego też, że nie jesteśmy najedzeni? Może to być kwestia też tego. No, użyjemy też bandażu, bo mamy połowę HP. I tutaj nadal nic nie widać. Zjedzmy sobie tych batoników trochę. I lecimy na poszukiwania wioski talonów. Tu jakieś kamienie dziwne. Ale one chyba nic nie będą robić. Czy skanerem coś możemy znaleźć? Surowce. I tam jest farma. I w rejonie kilometra chyba nic nam więcej nie pokazuje. Co mnie martwi, bo tam są surowce i też powinni nam pokazać tą wioskę. Więc może pójdźmy jednak w dół. O, no nie spodziewałem się, że to tak będzie wyglądać. Już myślałem, że w tej wiosce będą wszyscy. W sensie główna postać tej wioski, tak jakby zarządca. I też nie wiem, czy to jest błąd gry, czy po prostu to jest taki mały posterunek ich. Ale na szczęście ta mapa wydaje się tylko duża, nie jest tak naprawdę duża. Więc szybko możemy z jednego początku prawie już do środka doszliśmy. Ci nas nie będą atakować, są niebiescy, więc chyba są, <clears throat> tak mi się wydaje po kolorze, albo przyjaźni, albo po prostu nie zaatakują nas, dopóki my nie zaatakujemy ich. No, czyli w sumie neutralni. I mamy czwarty level, moglibyśmy już sobie coś odblokować, ale na razie jeszcze nie ma potrzeby. Wszystko, co nam potrzebne, możemy skraftować sobie w ekwipunku. Pozbierajmy te rzeczy ważne. Dzięki nim jesteśmy w stanie przeżyć. Zaraz pewnie będzie noc.
Chociaż tu też jakoś czas jest do tyłu odliczany z tego, co widzę. Z 3,50 to zaraz będzie 3,40. I sprawdźmy sobie skanerem teraz tutaj. Czy coś nam nowego pokaże? Koper. Nie, to już było wcześniej. No dziwne, że ten koleżka nam tu się nie chce przedstawić. When you come back, I would appreciate your help. Gdzie go znajdę? No i na chudzie powinno mi pokazać, a tego nie robi. <clears throat> Także lećmy jeszcze raz na dół. Tam jest jakaś planeta, Masperon. Na pewno będziemy chcieli się tam udać. Ale myślę, że to jeszcze długa droga przed nami, żeby skraftować najpierw ten statek. Taki kosmiczny, ale nie międzygalaktyczny. Taki standardowy, by tylko przelecieć z planety na planetę, a nie z galaktyki na galaktykę. Dobra, escape pod, czyli tam stamtąd przyszliśmy, a tu nam nic nie pokazuje już. I to mnie martwi. Jeżeli nic tam nie będzie, <clears throat> wrócimy się po prostu tam ku tamtej budowli. Ale chociaż też nie ma po co, bo ani nie możemy z ich rzeczy korzystać, ani nie możemy handlować z nim, z tym sprzedawcą, więc też się nie opłaca. Także chyba jesteśmy albo zmuszeni gdzieś się rozbić po prostu, na jakimś otwartym polu, albo w jakiejś górze, albo <clears throat> zwiedzić całą mapę. Mapkę, mogę łączyć mapkę? No jesteśmy tu. Ewentualnie może mogą być jeszcze tu główna siedziba, tu jest tylko posterunek. A, bo to jest jako farma. W sumie. Więc musimy znaleźć główny posterunek. I coś mi się wydaje, że to może być w tamtym miejscu. W sensie tutaj. Na tym zielonym polu. Więc trochę eksploracji przed nami. A może sprawdzę, ile potrzeba, żeby skonstruować ten mały stateczek. To będzie jako to. Carbon, copper, silicon, iron. No i chyba ten by był jako taki najmniejszy, albo ten. Carbon, silicon, iron. Nie no, ten jeszcze mniej potrzebuje, ale brzydszy z wyglądu. Small Explorer. No ten już dużo. O, może ten.
Tylko prefab. Czy to nie jest pełny chyba? To jest miner. Dobra. Także... O! A może ten? Czyli albo 0G Spectre, albo Ascalon Nibiru. Taki będzie plan, by w przyszłym odcinku może już się tym zająć. Pozbierać trochę jeszcze surowców potrzebnych. Tak jak widziałem, karbon będzie potrzebny, silikon, iron, czyli te w sumie podstawowe, które mamy na tej mapie. Więc myślę, że nie będzie problemu. I już pomału zmierzamy tam, do tamtego regionu. Weźmy jeszcze sobie, przeskanujmy. Kurczę, no nic tu się nie pokazuje nowego. No mam nadzieję, że jak ominiemy te góry, chociaż tędy musimy iść prosto. W stronę księżyca jak pójdziemy, to znajdziemy trochę i surowców jeszcze, żeby nie wracać się tam, bo to są surowce w takie podziemne. W sensie trzeba wykopać trochę ziemi, żeby się do nich dostać. A są też te górki właśnie, które są na ziemi. Jest trochę mniej surowców na nich, ale też się da pokaźną ilość pozbierać. Ale chciałbym tą wioskę talonów gdzieś znaleźć. Niech to bieganie nam się odnowi. Poczekajmy może sobie tu. I widzę, że już noc się zaczyna robić, więc chyba to by był koniec tego odcinka. Postawimy sobie namiot. A w przyszłym odcinku no preferowałbym pozbierać trochę surowców jeszcze, chociaż nie mam też za dużo miejsca. Więc może byśmy znaleźli tą wioskę, a wtedy dopiero zaczęli budować ten pojazd naziemny. Tak zwany Hover Vessel. Dobra, no jesteśmy na terytorium talonów. Naturalny słodzik. No i tam są kolejne surowce, a wioski jak nie było, tak nie ma. I mamy już noc, co myślę, że już możemy sobie zakończyć ten odcinek. W sumie to taki jest odcinek pokazowy, żeby zobaczyć mniej więcej, jak to wygląda teraz.
A w kolejnym, nie wiem kiedy będzie, raczej to nie będzie tak jak w Bannerlordzie, że co 2 dni. Chociaż też zobaczymy, jak pierwszy odcinek się przyjmie. Jeżeli byłby jakiś odzew po pierwszym odcinku dosyć szybko, to możemy nagrać sobie drugi, kolejny. Ewentualnie sam sobie przysiądę, jak będę miał chwilę wolnego. I wtedy troszkę jeszcze może się doinformuję, jak to teraz wygląda w tej nowej wersji. I poopowiadam wam. A teraz ja bym sobie rozstawił namiot, zapisał gierkę i wam podziękował za to, że byliście. O ile ktoś to oglądał jeszcze do tej pory. Jeżeli wam się podoba, zostawcie lajka na dole, napiszcie komentarz, czy wam się podoba, czy wam się nie podoba. Do subskrypcji nie zachęcam, w sensie nie zmuszam. Jeżeli komuś się spodoba, to zostawi suba. I to by było na tyle. Dzięki wszystkim jeszcze raz. Siemanko.